Witaj w Akademii Hipnoterapii kropka p l. Jesteśmy grupą specjalistów od hipnoterapii. Być może do tej pory nie zastanawiałeś się nad tym, jak hipnoza i terapia w hipnozie mogłaby Ci pomóc. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o grupie osób, która wydarza się co roku. To zarówno maturzyści, jak i studenci, albo po prostu uczniowie szkół średnich, a także szkół podstawowych, ponieważ z hipnoterapią możemy zacząć już pracować mniej więcej od czwartego roku życia. Kiedy osoba ma problemy z nauką, ma problemy z kreatywnością, a może koncentracją, hipnoterapia jest zdecydowanie dla Ciebie. Bardzo często Twoje problemy z nauką, z koncentracją biorą się z emocji. Być może są to, e, trudne emocje związane z osobą nauczyciela, a być może z całą atmosferą, która jest w szkole. Być może odczuwasz natłok różnych informacji, terminów i trudno jest Ci sobie z tym poradzić. Hipnoza i hipnoterapia ma na to rewelacyjne rozwiązanie. W trakcie zaledwie kilku sesji hipnoterapii jesteś w stanie zmienić swoje emocje w taki sposób, aby odczuwać spokój, harmonię i taki rodzaj otwartości, który pozwoli Ci zdecydowanie lepiej przyswajać wiedzę, a zaraz potem lepiej z niej korzystać, bardziej kreatywnie. Hipnoterapia poprawia także koncentrację. Jeśli chcesz doświadczyć takiego transu hipnotycznego, takiej właśnie terapii, wejdź do nas na stronę w w w kropka akademia hipnoterapii kropka p l i znajdź dla siebie terapeutę. A być może chciałbyś się nauczyć, jak pracować z innymi i wspierać ich, aby mogli uczyć się jeszcze skuteczniej lub rozwiązywać inne problemy. Wtedy także na naszej stronie znajdziesz kurs dla siebie. Zapraszam, Anna Antoniak-Pietrzak.